Dzień dobry Państwu. Dzisiaj występuję na nowym kanale Duś o polityce. Będziemy tutaj mówili o zwierzętach, ale dzisiaj musimy poruszyć temat tego, co zrobił pełniący obowiązki prezydenta Karol Nawrocki. Wiecie, no nie wiadomo dlaczego w takim bezsensownej złości zawetował tę ustawę łańcuchową. O, Baterek, nie wyrywaj się. No i wiecie Państwo, tak naprawdę jest to spowodowane tylko jego frustracją, taką postępującą frustracją. Jakbyście Państwo byli uprzejmi zobaczyć, jak on funkcjonuje, to zobaczylibyście Państwo chociaż na tym szczycie wyszehradzkim, kiedy stał i czytał z kartki. Tak, pamiętacie? On na początku tak zaczynał, ale później wstępowała w niego jakaś euforia. Dostawał tą dopaminę, tę, o której mówił Janek Piński, zdenerwuj się Baterek, Baterkowi się już zaczyna się złościć. Dostawał tą dopaminę i miał słowotok. Był taki szczęśliwy, zadowolony, krzyczał, te jego zachowania były nienaturalne. No i jak widzicie, po tym, kiedy wszyscy protestujemy, to znaczy słowo wszyscy jest bardzo ogólne, ale mnóstwo ludzi protestuje przeciwko temu, żeby pełniący obowiązki prezydenta nie wiadomo co zażywał, no nie możesz tego robić tak jak robił do tej pory. Nie może po prostu lekceważyć wszystkiego i o sytuacjach, o właśnie kamerzysta nam teraz w tej chwili Duś atakuje. I chodź, Dusiu, do mnie. Dusiu, chodź, chodź, Dusiu, chodź. O. I wtedy on robił to w sytuacjach takich niezwykle ważnych dla siebie życiowo. Pomyślcie Państwo, jak on to robił na przykład podczas debaty prezydenckiej. No to było chyba najważniejsza sytuacja, najważniejsza sprawa, którą miał załatwić w życiu. <laughs> Tak, dla siebie, dla rodziny, bo już nie mówię, że dla nas, bo on dla nas nic nigdy nie załatwi. I musiał. I musiał wtedy brać te snusy. Tak, to nie jest łatwa robota z Kaukazami, widzicie Państwo, tak, tak. I widzieliście Państwo, później nie wytrzymał w ONZ. Też widzieliśmy to, co się działo. Też tak było. Tak, panowie tak często robią, panowie sobie mają takie właśnie dyskusje. Dyskutują, o właśnie, bawią się. I powiem Państwu, że teraz ta, nie wiadomo po co, To wetowanie tej ustawy i później tłumaczenia tych ludzi, między innymi Jarosława Kaczyńskiego, który mówi, że on nie zgodzi się na odrzucenie weta prezydenta. No bo pan marszałek Czarzasty doszedł do wniosku, że będzie odrzucenie weta prezydenta. Będą próbowali odrzucić weto prezydenta. Potrzeba 276 głosów. 280 posłów głosowało tą ustawą. No, jak widzicie Państwo, teraz wycofują się. Tak jestem zniesmaczony do PiS-u i zobaczymy, kto jednak nie odrzuci weta prezydenta w tak oczywistej sprawie. Wiecie, kiedy słucham tych dyrdymałów, tych kretynizmów, że te kojce musiały być nie wiadomo jak wielkie, po prostu wystarczy te poprawki poprosić, zgłosić do Sejmu, podpisać ustawę i zgłosić poprawki. Te poprawki byłyby przegłosowane. To byłoby oczywiste. Duś i Buś mają kojec, pewnie w nim nigdy nie będą, bo w kojcu, który jest tutaj w domu, mało był Benio i Buś. Wchodziły, ale tak, no, nawet filmowałem, czasami żartowałem sobie, że ten kojec jest. To tylko wtedy, kiedy tutaj było konieczne, poczekaj, zaraz, zaraz. To było konieczne, kiedy trzeba było to zrobić wtedy, kiedy ktoś przychodził na podwórko. No bo to jest jasne. I w domu, żeby mógł być, no, jeżeli ktoś coś naprawia w domu, robi, bo trzeba mieć dostępu, żeby nie stresował się psami, to one były w kojcu. Na początku im się nie podobało, później sobie leżały i czekały i później wychodziły, ale to nigdy nie trwało dłużej niż powiedzmy tam 2-3 godziny. Tak to wyglądało. Ale jak widzi się te psy, które rzeczywiście mają te łańcuchy, które im wrastają w szyję, czy te łańcuchy takie niezwykle krótkie, czy zimą będące w takich warunkach i ktoś tłumaczy, że my chcemy akurat dzielić społeczeństwo, bo to chodzi o atakowanie ludzi ze wsi. Ja wiem i jeżdżę na wieś do rodziny i zwierzęta tam mają bardzo dobrze, zwierzęta kochają, zwierzęta mieszkają w domu. Był tam przez wiele lat taki nasz ukochany pies, Lord, czyli taki Kaukazo-Mastiff, bo miałem Kaukaza i mastiffkę. Taką mastiffkę, którą dał mi kolega mastiffki, nikt nigdzie nie chciał. Tequilę. Ja kiedyś o niej opowiem, bo tutaj będę opowiadał o zwierzętach w tym programie. I niestety kiedyś nie przypilnowaliśmy i ta mastiffka zaszła w ciążę. Urodziło się dużo szczeniaków, wszystkie szczeniaki poszły do ludzi. Wielkie, fajne psy, bardzo miłe. I jeden z tych psów pojechał właśnie na wieś. No chciałbym, żeby wszystkie psy miały takie warunki, tak mogły funkcjonować. Zresztą jak tam chodzę i patrzę wśród tych ludzi, te zwierzaki żyją normalnie.
Nie widzę, jak teraz to się wszystko pozmieniało. Uspokój się, ale nie kłóć się ze mną. Wiecie Państwo, to nie jest prosta sprawa. Nie chcę tu ze mną tutaj siedzieć, on by chciał pójść. Dobrze, to ja cię puszczę. To ty sobie pójdź. Proszę bardzo. No. O. Pan zobaczy, co on robi może na chwilę. Może spróbuję go pan sfilmowanie. On poszedł. Tutaj jest pod stołem. Jemu się tutaj podoba. On tutaj rzadko wchodzi. I powiem Państwu, że tak samo jak nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego tak długo kraj europejski, taki jak Polska, nie potrafi sobie poradzić z tymi końmi tak tragicznie traktowanymi na drodze do Morskiego Oka. Też nie rozumiem, tutaj chodziło o jakieś względy polityczne, o głosowania na tamtym terenie, te wszystkie próby przedłużania tego, żeby koniecznie te hasioki tam jeździły z ludźmi. Gdzie indziej to by było niedopuszczalne, a u nas, jak widzicie, to się jeszcze dzieje. Mam nadzieję, że teraz przynajmniej ta ustawa, którą tak zawetował Nawrocki, ona mu się zapisze do tego, co on robi. Niewątpliwie. Tak, pan film mówi, <laughs> ona mu się zapisze do tego, co on robi. Pamiętacie Państwo, jaki problem miał pan Sośnierz, który reprezentując ten swój światopogląd, mówił o jedzeniu psów. No u nas, rzeczywiście u nas, jeżeli chodzi o naszą kulturę, my zupełnie inaczej traktujemy zwierzęta. Ja nie chciałbym tutaj w jakiś sposób obrażać czy postponować ludzi tam, gdzie się je psy, w kulturze azjatyckiej. No, u nas jest to nie do pomyślenia. Psy, koty, konie, no, są szczególne, mają szczególne miejsce u nas i mnóstwo tych zwierząt jest, które bardzo kochamy. Także zdziwiłem się tym działaniem Nawrockiego. Protestujcie przeciwko temu, przypominajcie mu to, bo według niego to jest jeszcze poprawka, jeszcze jakieś działanie, a to są miesiące, de facto miesiące i zima tych psiaków przy tym lodowatym łańcuchu i przy tych małych budach. I to nie chodzi o kwestię, czy to jest wieś, czy miasto, czy jakieś właśnie tego typu podziały. To jest sprawa po prostu człowieka, jego serca. Pamiętacie tego pana Bonkowskiego, który był senatorem PiS-u, o ile się nie mylę, i Tak strasznie zachował się wobec tej psiaków, no, które bardzo kocham, czyli takiej suki owczarka kaukaskiego. On ją zadręczył, ciągnął ją za samochodem. Nie rozumiem, dlaczego on chociażby nie próbował, żeby ona do tego samochodu wsiadła, albo dlaczego nie przypilnował jej i nie szedł z nią na piechotę. On wyszedł, ona wyszła, chyba to nie była tak duża odległość, albo by robił przerwy i ten pies by przeżył. No jak widzicie, nie dało rady. Dziwię się Kaczyńskiemu, który jednak politykę przedkłada nad takie najważniejsze wartości. Bo jak go dzisiaj usłyszałem i słyszałem tę obłudę, że on zgadza się z tym, co mówi prezydent. Przyznam się Państwu, może to jest takie bardzo proste spojrzenie, które ja reprezentuję, ale ciężko jest to zrozumieć, bo to jest ciężko podłączyć do polityki. Tylko dlatego, że nagle okazałoby się, że Batyra, ta kwakwa, <laughs> przepraszam, czyli to weto byłoby odrzucone. No w tym przypadku ja nie widzę powodu, bo to by nie był jakiś precedens, żeby były inne weta odrzucane. To powinni wszyscy cywilizowani ludzie odrzucić. Powinni się z tym nie zgadzać. Natomiast oni tak robią. Natomiast jak słucham Czarnka, który każe wiązać psy, bo nie może jeździć na rowerze, i dyskutuje o tym, że lepiej jak pies jest na łańcuchu, niż ludzie go trzymają w kawalerkach. Coś do pana chyba chce. Duś. Tak właśnie, musi pan pokazać Dusia tutaj przyszedł z mordą. I wiecie państwo, te psy żyjące w kawalerkach, widzicie mnóstwo, czy w różnych mieszkaniach, które w ogóle nie powinien nic mówić o kawalerce Batyr, bo wiecie państwo, u niego, w jego słowniku słowo kawalerka powinno w ogóle być zastąpione czymś innym, bo to się od razu kojarzy, że on wywalił z kawalerki jakiegoś starszego człowieka. Natomiast te psy żyjące w kawalerce, które są kochane, są szczęśliwe, czy według Czarnka one by się lepiej czuły na łańcuchu? Nie wiem, naprawdę to jest coś, czego nie potrafię zrozumieć. Już więcej nie będę Państwa męczył tymi politycznymi sprawami. Może jeszcze w niektórych przypadkach, ale będziemy rozmawiali o zwierzętach. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Kłaniam się, oglądajcie Duś o polityce.